Ciekawe w ogóle, czy taka długowieczność będzie możliwa jakby w przyszłości, nie? Bo teraz jakby sezonowość wszystkiego została bardzo podkręcona i trudno mi sobie wyobrazić, nie wiem, człowieka, który 100 lat prowadzi konto na Instagramie, nie? To jakby zmienność, chyba większej elastyczności wymagają te czasy, chociaż to takie...
To prawda, to prawda. No jasne, że tak. Ale to jest tak, jak ty masz kanał, wiesz, na YouTubie i przeszedłeś wiele innych działalności, to ja zawsze byłam osobą, która była bardziej stylistką, bardziej artystką, czy tworząca marki modowe. Tak naprawdę jestem dyrektorką kreatywną. Tak bym się nazwała, że to będę robić do końca życia, że zawsze będę potrafiła spiąć, stworzyć od A do Z jakieś kreatywne projekty. W tym jestem najlepsza. Począwszy od bloga, jakichś kanałów różnych social media, aż po moje dwie marki istniejące, też jakieś współprace z różnymi markami, tak jak Iris ma swoje kolekcje, ja też to przerabiałam, też swoje witryny, też swoje strony w magazynach. W tym miesiącu jest moja strona w Vogue'u polskim, więc dużo, dużo różnych aspektów kreatywnych dotykam swoimi paluszkami i sobie w tym działam. Więc wiem, że nie jestem dziewczyną, która pokazywała pupę na Instagramie i piękne oczy, <laughs> tylko zawsze byłam w modzie. Ja zawsze kocham modę. Ja zawsze byłam bardziej jak Iris, że dobra, może uroda nie taka, ale jednak ta kreatywność i ta barwna osobowość jest.
Ja to nie umiem tak ładnie opisać, jaki jest wspólny element wszystkiego, co ja robię. To jest jakieś takie obieranie cebuli, którą jestem. <laughs>
To jak Shrek, to też dobrze.
No, jak Budda, nie?